Tak, wraz z rozpoczynającym się rokiem akademickim dla kandydatów, którzy teraz rozpoczynają czas swojej formacji w seminarium, obok integracji takiej ludzkiej, takiego dobrego spotkania i budowania wspólnoty, również był czas na wspólną modlitwę, na indywidualną, osobistą modlitwę przez trzydniowe rekolekcje, które miałyby wprowadzić w takiego ducha modlitwy, doświadczenia też spotkania z Bogiem, indywidualnego spotkania też przez rekolekcje w ciszy. Zatrzymaliśmy się nad fragmentem z Ewangelii Świętego Łukasza, 15 rozdziałem, który mówi o niesamowitej miłości, miłosierdziu Pana Boga, ale też pokazuje nam pewien obraz człowieka właśnie i obraz Pana Boga, który przedstawia pewne sedno tej relacji między Bogiem a człowiekiem. I mogliśmy na chwilę zatrzymać się przy tym fragmencie, doświadczyć tego na samym początku formacji, a więc stawania się uczniem Jezusa Chrystusa. Ten fragment, który jest jakby rdzeniem całego Pisma Świętego, wydaje się być bardzo dobrym na początku drogi do kapłaństwa.